Moc traktorów. John Deere produkuje jedne z najmocniejszych traktorów na rynku. Modele takie jak seria 8R czy seria 9R to maszyny o imponującej mocy, przeznaczone do pracy na dużych powierzchniach, wymagających intensywnego użytkowania. Traktory te charakteryzują się wyjątkową mocą silnika, co pozwala im na realizację najbardziej wymagających prac rolniczych, takich jak orka, siew czy pracę z ciężkimi maszynami. Oto kilka przykładów. Seria 8R. Traktory tej serii oferują moc od około 280 do 410 koni mechanicznych. Dzięki zastosowaniu zaawansowanych silników i układów hydraulicznych, te maszyny potrafią zrealizować zadania w bardzo krótkim czasie. Silniki spełniają normy emisji spalin Stage 5, co sprawia, że są one nie tylko mocne, ale także bardziej ekologiczne niż wcześniejsze modele.